Tegoroczny jarmark wielkanocny, który trwał aż 2 dni, rozgościł się na placu Kazimierza Wielkiego. Był jednak nieco skromniejszy niż w poprzednich latach, ale i tak było sporo wielkanocnych akcentów, także tych przygotowanych przez uczniów wieluńskich szkół.
Staramy się uprzyjemniać Państwu ten czas przedświąteczny. My lubimy ten czas przedświąteczny, lubimy święta, ale też jest to związane z naszą pracą, z pracą i z podstawą programową, z tym, że mamy dużo przysposobienia do pracy i wtedy młodzież nasza wykonuje te cuda, które tutaj możemy obejrzeć. I są to też wytwory i cukiernicze, i wytwory rękodzielnicze. My stoimy tutaj na stoisku, a nasi uczniowie walczą o medale na ogólnopolskich zimowych Igrzyskach Olimpiad Specjalnych. Wczoraj już odbyli pierwsze gry obserwowane, dzisiaj są przed meczami, które gwarantują im wejście do finałów. Także trzymamy za nich mocno kciuki.
Spośród jarmarcznych stoisk naszą uwagę przykuło również to z całym mnóstwem pięknych stroików, ale nie tylko. Wszystko, co tutaj widać, zrobione jest własnoręcznie przez naszą rozmówczynię.
Jak zaczęła się pandemia, to odkryłam ten talent, bo wcześniej nie myślałam absolutnie. Też sprzedawałam rzeczy, ale jeździłam po całej Polsce <laughs> z tymi rzeczami, raczej odzież, prawda? I potem z nudów, no co tu robić? Nie pracuje się, emerytką się jest, no to coś trzeba znaleźć. No i tak powolutku, powolutku i w ten sposób ten czas gdzieś tam zapycham tym. Chociaż niedługo będzie ogródek, to teraz przejdziemy do ogródka.
Właśnie, właśnie. Proszę powiedzieć, klienci kupują, czy nie bardzo na razie?
Na razie nie bardzo, nie bardzo, ale ja tu stoję dla satysfakcji, dla znajomych, jak się spotka, bo nieraz się 20 lat nie widzi kogoś, prawda? I wtedy można porozmawiać, poprzytulać się, powspominać pewne rzeczy, także jest fajnie.
Warto jeszcze zwrócić uwagę na efekt pracy warsztatów działających na Dworcu Kulturalnym w Dąbrowie. Jej szefowa na jarmarku także zaprezentowała ciekawe artystyczne rękodzieło. Popatrzmy, co tam było.
Mamy dzisiaj ceramikę i mamy wytwory z szycia.
I to wszystko własnoręcznie zrobione przez uczestników zajęć, tak?
Tak, zgadza się. To są produkty, które powstały pod okiem naszych instruktorów, pani Agnieszki Szulki, Katarzyny Rózgi, no i mojej skromnej osoby.
Czy w takich wariackich, zabieganych, multimedialnych czasach ludzie jeszcze chcą robić takie rękodzieła?
Chcą robić jak najbardziej. Nasze warsztaty cieszą się ogromną popularnością, wielkim zainteresowaniem. I na całe szczęście też chcą kupować ludzie, także fajnie, koło się zamyka.
Jeśli chodzi o jarmark, to tak jak mówiliśmy na początku materiału, był nieco skromniejszy. Rękodzieło wielkanocne to jedno, ale było też coś dla ciała w postaci napitków i rzecz jasna słodkości. A dłuższa relacja z jarmarku wielkanocnego do zobaczenia u nas w temacie tygodnia. Zapraszamy zaraz po wydarzeniach.